Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Volkswagena Up wyposażonego w trzycylindrową jednostkę o pojemności jeden zero i mocy sześćdziesięciu koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika w głębi zamocowany został reduktor Genius M B, następnie filtr fazy lotnej, elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej. Dalej widzimy wtryskiwacze gazowe B R C oraz centralę sterującą. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu dwóch litrów, średnicy sześćset i wysokości dwieście milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Volkswagen Up z instalacją gazową B R C.